Siema, z tej strony Tritsus, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale i w dzisiejszym odcinku będzie...
Będziemy jedli! Synku, nie mów tak głośno i szybko. Naprawdę, zaraz się zapowietrzysz.
No właśnie.
E, tak, śliniaczek już masz? Bardzo dobrze, bardzo dobrze. E, proszę, tatusiu, powiedz widzom, co mają zrobić.
Łapki w górę i subskrybujcie ten kanał.
Dokładnie tak. Tak, zgadza się?
Kim oni są?
Twoimi rodzicami!
No jak? Nie poznajesz tatusia?
Właśnie.
Gnojku?
Zaraz będziemy jedli, tylko kto nam to przygotuje? Ja nie idę do garów.
Ja nie wiem, chyba Wiktor, ale moi rodzice zawsze byli ładniejsi. Dajcie mi to jedzenie!
Jestem gotowa.
Nagrywam już, nagrywam.
Co mamy teraz do jedzonka?
Proszę. Czekaj, bo mi gorąco, muszę troszkę balony otworzyć. No.
Ale nie tak bardzo, halo.
No właśnie, to jest przesada.
Przepraszam. Dobrze, już, synku, pokaż, co masz.
Bo będę zazdrosny.
Ja mam chrupki na śniadanie, moje ulubione, ale fajnie.
I tak jest, śniadanie, miska odkładaj na dół.
To chyba każde śniadanie, każdego dzieciaka ulubione śniadanie.
Mhm.
Czekoladowe chrupki.
I co, smakuje ci?
Mhm.
Tak?
Mamo, co to jest za strój?
Jedz, jedz. Nie przybrałam się. Zapomniałam. No nic.
Czy ty coś ukrywasz?
Nie, zupełnie nie.
Czemu ty masz ogon?
Nie, nieważne.
Czy to ty byłaś w wiadomościach kobietą
Co?
Nie, totalnie to nie byłam ja!
kameleon?
Proszę bardzo. O, jaki pożywny, smaczny bajgiel!
Czy to jest francuski rogalik?
Tak jest, proszę bardzo, Szymon jest. O, z rukolą moją ulubioną oraz oczywiście z y, twarożkiem. Mhm. Tak, o, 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 a włosy.
I prawdziwe śniadanie dla mężczyzn.
Ło.
Jajka smażone. Mmm.
Jajecznicę ma, ale zazdroszczę.
Dobrze, to teraz jedno ważne pytanie.
No.
Lepszy niż mój? No właśnie, bardzo dobrze.
Nie, gorsze, gorsze, niesmaczne. Ble. Wiktor słabe.
Mhm.
Dobra, nie gadaj, jedz.
Tato, przestań. Zawsze mnie podtapiasz w mleko.
Cio.
Jak ja uwielbiam te wasze...
Mamo, jesteś super bohaterką, a mnie nie bronisz nigdy.
Cicho bądź! Czemu zdradzasz mu? Jestem... Jestem zwykłą kobietą.
Ty mi nie mów o zdradzaniu, ja widziałem, jak się całujesz z Supermanem w telewizji.
Co?
Co teraz będzie? Co przygotowaliście?
Oczywiście my nic.
Po śniadanku pewnie trzeba się czegoś napić, co?
Czego?
Ten, przepraszam.
Szampan! Czy dzisiaj jest jakaś okazja?
Prawdziwy szampan dla dzieci?
Uuu, jaki super!
Ale będę pijany jak rodzice, jak wy codziennie.
Tak, tak, dokładnie. My też będziemy pijani, dlatego że mamy wino moje ulubione, różowe.
Cicho! No, kochanie, znowu będziesz miała luźną głowę. <laughs>
A, żółwiku.
Mamo, czy ty rzucasz, że tylko jedno masz?
Kochanie, tylko weź mi otwórz, bo ja nie umiem.
Daj. Młody, patrz i się ucz, jak stary otwiera winko swojej żonce.
Boże, jak tu gorąco! Jak tu gorąco!
Kochanie, tylko żebyś nie była zaraz zmoczona.
No ja nie wiem, kochanie, długo będę jeszcze czekała.
O, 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 o!
O! To ona ma szampana, czy ja?
Zobacz, z dymkiem. Proszę bardzo, kochanie, to dla ciebie.
Dziękuję. Ojejku, ale syczy. O la la.
A patrzcie, ja trafię w manekina.
Uuu.
O!
O, o,
O! O!
Eee!
Boże. No i znowu walił całą podłogę.
No znowu naroz...
Tata się zsikał!
narozwalał.
<laughs>
Idę po pasa. Dobra, pokaż staremu, czy to jest dobre.
O! To nie ma procentów, stary! Co to jest?
Jak ty, jak ty do syna mówisz, stary? To co twój kolega? Tak, tak jak do kolegów mówisz? Wychowuj swoje dziecko jak należy.
Tak! Ja z moim synem utrzymuję koleżeńskie relacje. Zobacz, to jest piwko, proszę bardzo.
Tato, masz tu szklankę. Czemu jesteś taki na piwo łasy?
Widzisz, jaki mądry synek?
Dobra, daj mi. Nie gadaj, ja próbowałam przez dwadzieścia lat.
Zobacz.
Nieważne.
On znowu tego browara.
Co znowu wczoraj dopiero ostatni raz piłem.
Kupiłam mu zero. Dobre? Smakuje ci?
Słyszałem to. Czy to jest zero?
Tak jak...
Jak mogłaś mi to zrobić? To out. Dobra, masz, to jest twoje, a ja z tym idę. Nara!
W końcu odszedł.
Wróci za trzy dni. Tak, wróci za trzy dni, spokojnie.
Z mlekiem, bo mi się skończyło po dzisiejszym śniadaniu.
Tak.
Chyba pora na obiadek, co?
Tak, wybiła.
Bo ja głodny jestem.
Wybiła godzina trzynasta. Proszę, obiadek.
Ojej! Nargercy!
Znowu mu kupiłaś to.
No to przecież są jego ulubione, no to nie mogłem mu odmówić.
No ale no co, on będzie jadł same fast foody na obiady, tak?
Niech je i rośnie duży, bo jest, zobacz jaki chudy. Zobacz, szczuplutki.
Mhm.
No właśnie widzę, kto tu jest
Mhm.
Nie to co tatuś.
chudy.
A co ja mogę mieć na obiad?
Oczywiście.
Ziemniaczki i buraczki.
O kurcze.
Z kotlecikiem. Najlepsze. Chcesz gryzka?
Patriotyczne. Nie, nie, ja mam moje nerece.
Nie.
Obrzydlistwo. Obrzydlistwo. A ja oczywiście mam... O, sałateczka. No, o Jezu, jeszcze z tymi pomidorkami.
Bo jesteś gruba.
Jak ty mówisz na matkę?
Um, um, bardzo...
Ona nie jest gruba.
Właśnie.
Co najwyżej ona jest puszysta.
Brzydka? A.
Albo wiesz co? Masz. Ty też musisz jeść zdrowo. A ja sobie zrobię cheat day. No jedz to! Już pierdzielaj! Raz, dwa, trzy.
Z kim ja mieszkam w domu, Boże?
Co? Jak cię nie ma, to tak trzeba go wychować. No jedz no! No kurde, jedz to! Jedz, już, już!
Tato!
Słuchaj się matki.
Dobrze więc! Czas na jedzenie!
Ale nowość na tym odcinku.
Tak, tak, proszę.
Ja się nie spodziewałem.
Co?
Deserek po obiedzie! Jaki lizak, patrzcie na to.
Deserek i twój ulubiony lizaczek.
Megalodon to jest.
Dokładnie, podaj, ja ci rozpakuję, bo ty
Tylko
Mamo, on by
nie umiesz.
pamiętaj.
cię zjadł na jednego gryza, a
Tylko
Ty nie.
tatę na dwa.
pamiętaj, żeby nie gryźć lizaka, bo połamiesz sobie zęby.
Zęby zepsujesz, tak? To prawda,
No.
Tak?
słuchaj ojca. Raz w życiu powiedział prawdę.
Tak. O, moja ulubiona czekoladka bakaliowa.
Czekaj! No właśnie, patrz, co ojciec je.
Mm.
Daj lizaka.
Poczekaj, muszę skosztować najpierw zobaczyć.
Nie, nie, nie licz moich lizaków.
Muszę zobaczyć, czy jest wszystko w porządku.
Zostaw dziecku lizaka, oddaj mu go.
O fu! Ja już nie jem.
Kochanie, oddaj mu tego lizaka.
Masz, dobry.
Ja już nie jem.
Masz karę na komputer.
I tak nie zjem.
Dobrze.
Widzisz?
Uwaga, proszę bardzo.
Nie rzucaj jedzeniem, gnojku.
Nie dostaniesz obiadu, nie, yy, kolacji, przepraszam. Dobra, yy, zobacz, co ja mam tutaj. Żurawinka pyszna, proszę. Zjedz sobie troszkę. Chcesz karę na komputer? Nie wychodzić z domu?
I mam już.
I tak nie wychodzę.
To przedłużymy na tydzień tą karę. Chcesz?
Zostaniesz w szkole do cały dzień.
Lepiej w szkole niż z wami.
Ale przecież w szkole nie może dłużej zostać. Do siedemnastej możemy.
Właśnie.
Do więzienia cię wrzucę.
O! Do więzienia!
A ja widziałem u Tritsusa, jak uciec z więzienia w dwadzieścia cztery godziny i to każdego.
Dobra, jedz to.
Czy małe, czy duże.
U Tritsusa są głupoty, nie ma tak naprawdę.
Mam cię nakarmić?
U Tritsusa są najlepsze rzeczy!
Mam cię nakarmić?
Nie.
Wiem co. Zakaz oglądania Tritsusa na dwa dni.
O, tak!
No. Zobacz, jak zjadł wszystko. Widzisz, jak tatuś coś wymyśli, to...
No, bardzo dobrze. No i smaczne? I zdrowe.
Mhm. Pyszna, pyszna.
I zdrowe. Zjadaj, zjadaj wszyściutko. Ale ja już nie wiem, czy ja powinnam jeść kolację w ogóle. Czy ja nie
Chyba że coś zdrowego będziesz
Nie.
przytyję?
miała, to wtedy.
Nie?
Przytyjesz.
No właśnie, dlatego nie jem.
No otwórz, zobaczmy, co tam masz.
To ja wezmę.
Zostaw to. Czyli co, mogę?
No.
Tak, tak, tak.
O, jedzenie!
Sushi!
Sushi, moje ulubione, Boże święty!
Co to jest?
Sushi, surowe ryby.
Siuśki?
Sushi.
Siuśki?
Sushi.
Siuśki?
Surowa ryba.
Jak ty się odzywasz, gnojku?
Co?
Ikra, jaja ryb. Też tego nie lubię.
Aaaa!
Ble.
No, pokaż co masz, a ja sobie zjem.
Ja mam Happy Meal!
Typowe jedzenie dla małych dzidziusiów.
Um, nie wiem, mm.
Co masz jako zabawkę?
Mm.
Pokaż.
Mm.
Co to jest za zabawka?
To jakiś burger.
Ale pamiętajcie, musik zawsze jest
Wow!
Mm, ale super!
zdrowy.
Zielona latarnia!
Tak, to jest super bohater!
Wiewiór!
Prawdziwy!
Zobacz, jak lata! Latającą zabawkę dostałeś, wow! Dobra. No, standardowo. Brakuje piwka, bo już wypiłem, ale pizzunia.
A mogę?
No tak, znowu ci brzuch urośnie.
Maja? Daj mi jeden.
Nie, zobacz, jaki jesteś już gruby.
No daj mi jeden. No.
Dobra, jeden weź, ale ten mniejszy. Ej!
Ale dobrą kolację kupiliście.
No dobra, dobra. Spadamy. Już, bo ja nie mam tyle czasu.
Już to?
No tak to.
To ty idziesz?
Wstaję, odlatuję. Dobra, na razie.
Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Widzimy się już jutro. Zostawcie łapkę, subskrybujcie kanał. I to by było na tyle. Na razie. Trz.